Bo jak myślisz, właśnie twój przeciwnik podejmie rękawice i będziecie mogli, że tak powiem, tłuc się na środku ringu?
No słuchaj, no to zobaczymy, czy, czy, czy ile ustoi, no bo jak wiesz, będę szybki, szybki się zadawał, no jak trafię prawą ręką, szybki lewy, lewy dostanie pierwszy, a lewą mam bardzo mocną stronę. Jak dostanie czysty lewy prosty, zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Będziemy musiał odszczekać te wszystkie słowa, które, które powiedział, bo ci, co właśnie szczekają przed, to będą szczekać po. No i będzie, Kasjo będzie szczekał po.
Przekaz.
Niech trenuje bardzo ciężko, bo dopiero poczuje pierwszy lewy prosty na nosie i stwierdzi, ten Adamek mocno bije. I tak będzie. Dół góra bije z każdej strony. A to jest tylko y, cztery rundy, bo nie chciał się zgodzić na pięć. I musi być bardzo przygotowany, bo przez cztery rundy rozbije, rozbije.